Witam serdecznie, Joanna Majewska. Gościem Fajnego Radia Internetowego jest dzisiaj człowiek o tajemniczym pseudonimie DarkAraghel. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Młody świętokrzyski pisarz, autor dwóch książek, członek Związku Literatów Polskich, ostatnio laureat Literackiej Nagrody Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, czyli jednym słowem Paweł Rejdak. Tak jak wspomniałam, jest pan autorem na razie dwóch zbiorów opowiadań, Oko węża i Gniew Melegorna. Ja jeszcze nie miałam okazji zapoznać się z żadnym z pana tomów opowiadań, ale mam tu przed sobą jeden z nich i dzisiaj już wieczorem nadrobię te, <laughs> te zaległości. Czego może się spodziewać czytelnik, który sięga po pana książkę?
To jest dość trudne pytanie, panie redaktor. Najlepiej na nie odpowiedzieć jest szybko, zwięźle i ciekawie, ale gdybym tak odpowiedział, to na pewno pominąłbym parę rzeczy, których nie chciałbym pominąć mimo wszystko. Wierzę, że czytelnik sięgający po, po moje książki spotka się z czymś, co jest odmienne dla kanonu fantasy, zupełnie odmienne dla gatunku. Spotka się na pewno z niezwykłym światem, który zbudowałem sam od początku do końca. Spotka się z ciekawymi autorskimi rasami, które nie występują na co dzień w tego typu literaturze. A także to już jest taki mój zamysł autorski. Myślę, że będzie każdy czytelnik odczuwał, jest to oczywiście celowy zamiar, takie dążenie do jednak zawarcia ziarna realizmu, mimo że to jest fantasy.
Wydał pan do tej pory dwie książki, miejmy nadzieję, że nie ostatnie.
Miejmy nadzieję.
Proszę powiedzieć, czy trudno jest młodemu pisarzowi zadebiutować, znaleźć się na rynku ogólnopolskim, zdobyć kilka nagród, bo to nie tylko nagroda Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, być dostrzeżonym, zauważonym. I jaka jest do tego droga w dzisiejszych czasach?
Potworna, pani redaktor. Ta droga jest tak trudna i tak ciężka, broń Boże nie dlatego, żeby dodawać sobie zasług, ale dlatego, żeby powiedzieć, jak to wygląda realnie, jak wygląda naprawdę. Gdybym rzeczywiście zdecydował się odkryć wszystkie karty i powiedzieć, jak jest to trudne, jak ciężkie, jak, jakiego wymaga poświęcenia od człowieka, autora, twórcy, myślę, że bardzo wiele osób by się zniechęciło. Trudno mi zatem powiedzieć, czy, czy warto mówić wszystko, bo mógłbym wiele osób odepchnąć od twórczości, ja nie chciałbym. To jest potworna droga. Najpierw polega to na tym, żeby tekst napisać. Oczywiście, jeżeli kończymy prace warsztatowe, to wydaje się twórcy, że już ma wszystko za sobą. Tak naprawdę to jest początek tej drogi. W moim przypadku twórczość wiąże się z czymś niezwykłym, z czymś bardzo przyjemnym, z wewnętrznym uczuciem spełnienia, jakąś taką nieopisaną radością. Ale niestety zaraz potem pojawiają się rzeczy skrajnie przeciwne, bo problemy techniczne, z którymi autor, jeżeli decyduje się wydać książkę sam, a ja poszedłem tą drogą, Tym problemom niestety autor musi stawić czoło. Ja przyznaję, że ja nieraz zagryzałem zęby i chyba mam całkiem twarde, że jeszcze się nie pokruszyły.
Ale nie żałuje pan, że pan wstąpił właśnie na tą trudną drogę literacką?
Nie, broń Boże, absolutnie nie żałuję. To nie ma nic wspólnego z, z jakimś poczuciem żalu czy zawodu, czy jednakże no nie ma co mówić, że ta droga była usłana różami, bo w momencie, kiedy napisze się tekst, trzeba tekst oddać do korekty i redakcji i współpracować przy, może nie przy korekcie, ale przy redakcji. To trwa, męczy, mimo wszystko. Chociaż nie aż tak bardzo, ale wszyscy chcą zarobić. I okazywało się, że ceny potrafiły się różnić o trzysta do czterystu procent między różnymi drukarniami dotyczące dokładnie tego samego, tego samego zlecenia, tego samego papieru, tego, tej samej okładki, tego samego lakieru U V.
Czyli to nie jest tak, że młody autor wydaje fajną książkę, która jest doceniana i odnosi jednocześnie jakiś sukces finansowy, jak to czasami w...
Mm. Pani redaktor, autor wydający książkę sam na starcie jest z góry na straconej pozycji. E, dlatego, że o autorze, który wydaje sam książkę, nikt nie słyszał. Wydać książkę to zainwestować duże pieniądze w proces wydawniczy, zaprojektować okładkę. Ja na przykład projektowałem sam swoje własne okładki. Nie potrafię rysować, przyznaję, ba grze jak kura pozorem albo jeszcze gorzej.
Nie jest tak źle z tego, co widzę, naprawdę.
Mm. Mój był tylko projekt, pani redaktor, <laughs> natomiast znalazłem osoby, które to dla mnie wykonały, ale gdyby pani zobaczyła moje bohomazy, które były powiedzmy takimi prekursorami tych okładek, to można pęknąć ze śmiechu.
Przyjrzałem się troszkę pana bardzo interesującemu życiorysowi i stwierdzam, że jest pan bardzo niespokojnym duchem i zgłębiania różnych, różnych dziedzin wiedzy i handel biżuterią. Skąd w tej całej różnorodności wzięła się pasja tworzenia literatury?
Jeżeli chodzi o samo czytelnictwo, zdecydowanie zaszczepił mi miłość do czytelnictwa mój tata. Bo zacząłem czytać dużo powieści historycznych, przygodowych i awanturniczych. Z czasem zmieniłem to na, na fantasy. I tak już zostało.
Studiował pan i informatykę, i handel, i psychologię.
Bardzo delikatnie to pani nazwała, że byłem niespokojnym duchem. Ja bym to troszeczkę inaczej nazwał, chociaż może nie wypada przerażać naszych słuchaczy. Myślę, że byłem mistrzem w, w robieniu niczego. Tak naprawdę. W pewnym momencie swojego życia czułem, że nie ma sensu wielu rzeczy robić, chociaż nie chciałbym, broń Boże, żeby uczniowie różnych szkół zapatrywali się w to, w tą moją wypowiedź jako swoistego rodzaju przykład, ale w pewnym momencie zdecydowałem, że, że nie będę się kształcił, gdyż nie ma to większego sensu. Próbowałem różnych, najróżniejszych studiów. O ile dobrze pamiętam, to chyba nawet sześć kierunków to było, chociaż musiałbym się zastanowić. Zaczynałem od marketingu i zarządzania, potem była rzeczywiście informatyka, przez krótki czas turystyka i rekreacja, To był naprawdę taki dość burzliwy, chociaż z perspektywy czasu można powiedzieć, że zabawny i mm, troszeczkę śmieszny okres w moim życiu. Uznawałem, że to jednak jestem zupełnie z innej bajki i nie pasuję do obrazka. Moi rodzice byli tym niezwykle udręczeni, umęczeni tym moim leserstwem, a ja naprawdę w tym, żeby mm, się obijać, byłem po prostu najlepszy. Tata się poddał, zdecydował, że już kompletnie nie będzie się ingerował w moje edukacyjne sprawy i pozostawił to takiemu naturalnemu biegowi.
I myślę, że dobrze zrobił. Pana historia jest bardzo ciekawa, ale tak jeszcze na chwilkę wracając do teraźniejszości. Czy pan teraz nad czymś pracuje literacko?
Tak, krótka powieść, utrzymana w konwencji zupełnie odmiennej od poprzednich książek. Jest to horror kryminał. Pewnego rodzaju test tego, czy, czy podołam gatunkowi. Myślę, że nie wyszło tak tragicznie, ale to już zostawię do oceny raz profesjonalistom, dwa czytelnikom, bo lubię tego rodzaju oceny.
Proszę jeszcze na sam koniec zdradzić, używa pan pseudonimu DarkAraghel. Tajemniczo brzmi. Skąd się ten pseudonim wziął i co on znaczy? Bo można się przestraszyć, jak się słyszy pierwszy raz nawet.
Odpowiedź jest bardzo prosta. Przy fantasy, które czasem brzmi naprawdę niezwykle, jak na przykład Dziecię gorzkich popiołów, jedno z moich opowiadań. Żeby pojawiające się nazwisko typu Janek Nowak, Romek Kowalski czy Paweł Rejdak, jak brzmi moje, nie brzmiało zbyt codziennie, zbyt pospolicie. To znaczy, nie ma co upatrywać jakiegoś takiego specyficznego znaczenia przesłania. Jak moje imię brzmi Paweł, pani Joanna, tak DarkAraghel również jest imieniem.
Zachęcamy wszystkich naszych słuchaczy do sięgnięcia po książki Pawła Rejdaka. Dziękuję panu bardzo serdecznie.
Dziękuję, pani redaktor. Do widzenia państwu.